Siemanko, w moje ręce trafił Beryl Aresa. Replika raczej już niespotykana, można powiedzieć trochę biały kruk. Niektórzy bardzo chwalą, potrafi ta replika osiągać zawrotne ceny. Dlaczego? Podejrzewam, że głównie z faktu, że no, o ile się orientuję, nigdzie tego nie idzie kupić, tylko gdzieś jakieś używane e, repliki. Mm, więc podejrzewam, że głównie z tego, no a z drugiej strony no Beryl na wyposażeniu Wojska Polskiego, no broń raczej dosyć znana, nawet bym <laughs> powiedział bardzo, więc y, każda osoba, która gdzieś tam chce odtworzyć sobie Wojsko Polskie, no to na pewno gdzieś tam Beryla szukała i no najczęściej odbijała się od ściany, bo tych replik po prostu, po prostu już nie ma. Przyszła na mały przegląd, zobaczymy, y, z czym się ten Beryl je. Z tego co wiem, też nie ma za bardzo y, różnych recenzji tej repliki, a jak są to jakieś naprawdę stare. Postaram się tak pokrótce wam pokazać co i jak, co siedzi w środku. Z tego co wiem, tutaj było troszeczkę już zmieniane. No ale zobaczymy, co, co z czym się je. E, więc tak, ogólnie myślę, że nie ma co za bardzo samej repliki pokazywać. Wygląda to mniej więcej tak o. Nie jestem pewny, czy ona jest kompletna, czy jest niekompletna. E, ja podejrzewam, że tutaj na pewno brakuje chyba wycioru. Generalnie niektórzy mówią, że można przerobić kałacha na Aresa, w sensie na, przepraszam, na Beryla. Problem polega na tym, że selektor, który jest z prawej strony, to jest tylko blokada i, i strzelanie, a właściwy selektor jest z drugiej strony. I niektórzy mówią, że można ten selektor, właśnie ten, wziąć z palnej, przerobić, no ale to trzeba nawiercać otwory, tam jest problem z selektorami, więc, więc z tym jest problem. No i druga sprawa, magazynki, które są w Berylu, są niestandardowe, żaden inny magazynek nie podejdzie. On ma tutaj to do siebie, że no jak sami widzicie, tu jest ścięty. No wyostrz, proszę cię. O! Tu magazynek jest ścięty. E, tu jest trochę inaczej zbudowany, tu jest trochę inaczej zbudowany, więc po prostu no nie da się tego niczym innym zamienić. E, tak samo sama konstrukcja, ale do tego zaraz przejdziemy. E, pokażę wam, jak to strzela. jedenaście jeden Gen sześć, trochę rozładowany. E, z tym, że no nie ma się to sugerować tym, jak to strzela. To z tego powodu, że z tego co widziałem, tam jest chyba coś dłubnięte. Więc yy, powiedzmy, że ta recenzja jest bardziej pod takim kątem, yy, czy ta replika w ogóle ma sens. Yy, więc tak, lecimy od końca, mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Kolba, kolba stalowa, obsada kolby tu już znalowa, zaczep znalowy.
Tu już wszystko znal. Komora zamkowa, stalowa, selektor stalowy, spust znal albo aluminium, osłona spustu stalowa, zwalniacz stalowy, suwadło znalowe, znalowe tutaj obsada, stalowa atrapa rury gazowej, aluminiowo-znalowe, zwał jak zwał, yy, lufa zewnętrzna, stalowy pin od muszki. No, cała reszta jest znalowa, pomijając jakieś piny, więc znalu trochę jest, jeszcze zobaczymy. No, to akurat przyrządy celownicze stalowe, no to mnie akurat nie dziwi. Z drugiej strony jeszcze zobaczymy, bo jest też parę gdzieś tam elementów. Selektor, znal, stalowa, oczko do zawieszenia, wiadomo, stalowe piny. No i tyle, więc generalnie znalu trochę jest. Pokrywa stalowa, więc okej. No i tak, generalnie tu jest też trochę inaczej rozwiązany system e, ściągania pokrywy, bo tutaj jest taki przycisk, który najpierw trzeba wcisnąć w dół, co myślę dobrze widać, wcisnąć w dół i dopiero wcisnąć przycisk. Więc to też jest różnica względem normalnych kałachów. No i rzecz, którą widzimy na samym początku, kompletnie inaczej rozwiązana kwestia suwadła. Tutaj jest to na dwóch sprężynach, a nie na jednej takiej sprężynce, która tutaj się zaczepia o, o taki jeden element. Replika ma E F C S, z tego co dobrze kojarzę. Co warto zaznaczyć? Jest auto, semi i burst trzystrzałowy. Generalnie ja nigdy R S-a nie rozbierałem, więc to też dla mnie jest gdzieś tam powiedzmy jakaś forma ciekawostki. Dobra, mam taki oto piękny nóż, który służy mi na co dzień do ekspresu, do kawy. No, patrzę, bo... Aha, okej, dobra. Yy... <laughs> Tego się nie spodziewałem, ale okej. Czyli selektor ściągamy w ten sposób. Dobra. Tu akurat widzę, że ktoś dorabiał inną śrubę, która raczej nie była stąd, raczej nawet na pewno. Jeden z wielu problemów tej repliki to jest układ E F C S, który jeśli dobrze kojarzę, to on w tej replice jest obecny. Nie jest to rzecz lubiana przez bardzo, bardzo wiele osób. No, ściągniemy obsadę łoża. Tu jest taki pin, widzę. Klasycznie on do przodu. O, przynajmniej to się fajnie ściąga.
A, jedna w ogóle ważna rzecz, e, która mi się od samego początku nie, nie podobała w tej replice. E, widzicie to? Tu jest w ogóle inaczej rozwiązany koszyk. To nie jest koszyk V trzy, tylko to jest sobie koszyk, który sobie wymyślił Ares. To znaczy on trzyma się tylko na tutaj dwóch śrubach i w żadnym innym miejscu. On nie jest tutaj na żadną zakładkę robiony, tak jak standardowe gdzieś tam silniki, tylko tego on sobie tak potrafi latać, co no raczej nie jest wskazane. No dobra, śruba wykręcona, można przednią część zsunąć. Tutaj jakby montaż standardowy, tak jak gdzieś tam w V F C bywa, że tu po prostu w tej części jest śrubka, która się zaczepia tutaj o lufę zewnętrzną i to jest cały gdzieś tam powiedzmy motyw. Tu jest taka zawleczka w tym miejscu z dwóch stron. No i bez ściągnięcia ich no nie, nie jestem w stanie zsunąć po prostu tutaj tych rurek. Dobra, słuchajcie, udało się to ogarnąć. Wiecie, największy problem tych replik jest taki, że za bardzo nie ma poradników o tym nigdzie w sieci. Okazało się, że w tym miejscu znajduje się jeszcze jeden pin, który trzeba wybić i on trzyma gearbox w miejscu. No i po wybiciu tego pinu, po uniesieniu szkieletu udało się jakby pod skosem wyjąć lufę. I do tego przejdziemy jako do pierwszej rzeczy. Samą lufę pomijam, bo ona była wymieniana, natomiast komora bardzo nietypowa. Nigdy, nigdy czegoś takiego nie widziałem, możliwe, że gdzieś to jeszcze Ares wpychał. Rotacyjna, można tak powiedzieć, można to tak nazwać. Element podkręcający całkowicie klasyczny, nic tu nie ma. Kolejna rzecz, nietypowa, coś co Ares lubi robić, coś co było w Kelteku, ja tego nienawidzę. To dystanser już jest założony, w sensie to jest dystanser, ramię jest też dystanserem. Ja czegoś takiego bardzo nie lubię. I tak jak w Kelteku było można użyć druku trzy D, tak podejrzewam, że tutaj będzie ciężko, bo ten element jest jakiś znalowy, więc tutaj trzeba mieć na uwadze to, że po prostu no może być problem ze wsadzeniem czegoś innego. Widzę też, że dysza jest nietypowa, ale do tego zaraz przejdziemy. Sama komora jest w ogóle metalowa, więc to warto mieć gdzieś tam na uwadze. Koszyk, o którym wspominałem, największy problem jego jest taki, że on w żaden sposób na niczym się nie trzyma. Tu jest jedna mała śrubeczka, która trzyma tą część całą koszyka. Z drugiej strony ona, widzicie, to wszystko lata. Co prawda podczas strzelania silnik się nie obraca, bo on się akurat chce kręcić w tą stronę, w tą, więc on się tu zapiera. No ale no jest to takie, no o właśnie, widzicie.
No, delikatnie mówiąc, no nie do końca. Słabe, sam silnik, nic specjalnego, szczerze powiedziawszy. O ile w ogóle cokolwiek. Jeżeli teraz jestem w stanie wyjąć, tak, jestem w stanie wyjąć. Durnota, durnota i jeszcze raz durnota. Już mówię, o co chodzi. O matko. O matko, dobra. Sam szkielet, nietypowy, nie zamieni się go kompletnie niczym. Jezu Chryste. Dobra, <laughs> do tego zaraz przejdziemy. E, sam szkielet turbo nietypowy. Ten pin, który sprawia, że trzeba wyjąć koszyk, to jest ten. Znaczy tutaj idzie pin, który przychodzi przez body, a wyżej jest coś takiego, co ma stabilizować gearbox w dole. No i problem polega na tym, że to zapiera się o... Nie wiem, czy to będzie widać. O, tu jest przetłoczenie, zwężenie, tu jest szerzej, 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 a drugie szerzej jest dopiero... Nie, tu. Musi przejść przez to szkielet, żeby móc go w ogóle wyjąć, prawda? A, jedna rzecz jeszcze, składana kolba. Kolba akurat spoko, mimo że tutaj te zaczepy, jak dobrze pamiętam, one nie są stalowe. Nie są. To jest stalowa, tylko ta śruba. Tak naprawdę. Reszta to jest znal. To sama kolba, jak się zapnie, siedzi fajnie, sztywno. Delikatny jakiś luz ma, ale no, to jest akurat standard, powiedzmy. Czapki z głów dla panów z Aresa, bo to jest hit dla mnie. Bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Nie wiem, czy to jest kwestia druciarstwa, czy nie. W ogóle selektor, prawda? Selektor w tej replice, z tego co widzę, jest oparty o... Szczerze nawet nie wiem, co to jest. Tu jest chyba czujnik. To jest to, co Ares stosuje. I jeżeli po tej stronie też jest magnes, tutaj, w tej stronie, przy selektorze, tylko się dziwiłem, że nie musiałem go odkręcać. Tego, o, tu są dwa magnesy. Nawet się śrubokręt do nich klei. Te magnesy łączą się z, z magnesem, który jest tutaj, w tym miejscu. I od tego zależy położenie. O, tu widzę jeszcze jedną rzecz, standard, ale to zaraz. I on odpowiada za położenie selektora, więc jak wam to padnie, no to szczerze powiedziawszy nie wiem, bo tak jak na przykład w Kelteku jesteście w stanie coś wsadzić innego, na przykład Peruna, tak tutaj pewnie można tak jakoś przerobić, żeby mieć chociaż pojedynczy, no, aczkolwiek no nie jestem pewny. I teraz hit numer dwa. A, no jeszcze po tej stronie szkieletu, żeby zabudować napięcie, jest szybka wymiana sprężyny, chociaż tyle.
No mówię, no, sam szkielet nie, nietypowy, tutaj sam kształt jest bardzo nietypowy, plus tutaj montaż, plus magnesy, no generalnie wszystko jest inne. Druga strona. Powiem tak, jeśli to tak wyszło z fabryki, zostało zalane po prostu jakimś klejem, a podejrzewam, że tak z fabryki wyszło, to znaczy masakra. Tu jest w ogóle wtyk na coś, nie wiem szczerze na co. Yy. Ja odkręcę ten układ, przynajmniej częściowo, zrobimy tak. Ja odkręcę te czujniki od magnesu, bo i tak muszę go otworzyć. To powinno się dać teraz podważyć. O, jest. Dało się podważyć. To będzie przechodzić, nie wiem, czy to w ogóle przejdzie przez otwór. Widzę, że on nie był nigdy rozbierany. Dlatego chociaż środek zobaczymy, jak, jak wygląda tak naprawdę. Śruby nigdy nie były ruszane, część jest zalana jeszcze tym takim, nie wiem, klejo czymś. I wiecie, problem polega na tym, że jeżeli ktoś dostaje coś takiego na serwis, tak jak no ja, ja to akurat dostałem, żeby to przejrzeć, to największy problem polega na tym, że jeżeli cokolwiek przypadkowo uszkodzicie, chodzi mi tutaj o elektronikę, prawda? No różnie bywa, różne gdzieś tam sytuacje losowe się zdarzają, to jeżeli cokolwiek pójdzie w elektronice, no to jesteście pozamiatani, nie? Jesteście pozamiatani, bo kaplica. Powiecie klientowi, że co, no przepraszam, ale no, yy, no tutaj mi się nie udało, nie wiem co, kabel mi tutaj troszeczkę puścił. No nie, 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 nie. I teraz tak, też udupieni po prostu niczym tego nie zamienicie. I teraz tak, yy, tu wiadomo, kable do silnika, kable do baterii, yy, jakiś tam kondensatorek, tu jest zębatka, tam gdzieś będzie z drugiej strony pewnie zaraz widać czujnik. Tu jest microswitch, który odpowiada za spust, więc część mechaniczna. No nietypowo, bardzo nietypowo. Patrzę, czy jeszcze są jakieś śruby. Mam nadzieję, że któraś ze śrub nie jest zalana tym śmiesznym silikonem. Więc tak, żeby wam pokazać, o co chodzi w Aresach. Tu jest czujnik od magnesu i na zębatce jest magnes. Tu również jest magnes. Jak te magnesy się stykają, to układ wykrywa kontrolę cyklu. Sam szkielet jest podklejony na takiej masie, która pewnie ma... To trochę działa jak termopad, mi się wydaje. Tak jest też w dotyku. No mówię, no sam układ, no sami widzicie, no powodzenia znaleźć coś, coś takiego, nie? Tak jak w przypadku, no nie wiem, Kelteka, czy w przypadku Tavora, no jesteśmy w stanie coś tam dosztukować, tak to, no powodzenia życzę. Naprawdę, jak znajdziecie taki układ gdzieś w sklepie, to jesteście bogami. Największy problem, wydaje mi się, już pomijając gdzieś tam magnesy, no to jest tutaj microswitch, nie? To prawda, microswitch można pewnie, pewnie przylutować, No niemniej, no, no jest to słabe, nie? Tak samo tutaj te czujniki magnesowe, ja tego osobiście nie lubię. No Ares za wszelką cenę gdzieś to wkłada. To jest tak, prowadnica łożyskowana, sama sprężyna na dotyk jakieś M sto dziesięć, coś takiego. E, to co, otwieramy i zobaczymy, co kryje wnętrze tego cuda techniki. Jedna rzecz, którą już zauważyłem, to jest luźny cylinder. On, on ma luz, przód, tył. Yy, powiem tak. Było tu grzebane. Yy, już widzę dużo dalej niestandardowych rzeczy. Powiem tak, ja nie widziałem nigdzie filmu z rozbiórki yy, tej repliki, więc nie wiem, czy to nie jest pierwszy film gdzieś tam, który się pojawi. Yy, rzeczy, które ja już tutaj zauważyłem, zaraz wam pokażę. Szkielet. sto procent to jest S H S wycięty. Yy, Kolejne nietypowe rzeczy w środku, spust na takiej sprężynie. Kompletnie inaczej zbudowana ta górna część. Tu jest ten magnes, o którym wspominałem, których ja też osobiście nie, nie lubię. Plus jest taki, że jak pójdą wam wypadki, to jesteście w stanie wsadzić magnes na przykład do S H S-ów, wy-, wyciągnąć ten magnes, wsadzić tam, wkleić i to będzie chodzić. Więc pod tym kątem jest, jest ok. Tak, układ pneumatyczny. Hm. Dobra. Ua. Czyszczenie to jej się przyda. Teraz tak, listwa. Sama listwa wygląda standardowo, pomijając włos, który tutaj się gdzieś wtoczył przez lata do tej repliki. Nie chce się ode niej odkleić. Sama listwa wygląda typ-, standardowo. Tutaj raczej nie ma nic kombinowanego. Dysza. Dziwnie duży otwór. Tak dziwnie skonstruowana. Bez o-ringa, brońcie Panie Boże, by to był jakiś o-ring. Kompresja w takim stanie, w jakim jest replika. Muszę przyznać, mimo że wygląda to jak wygląda, strzykawka. Mimo że dysza nie ma żadnego ringu. Jeszcze się upewnię, ale nie, nie ma. Zaraz zobaczymy na wysuniętej dyszy. No, na wysuniętej powietrze puszczę. Sama dysza raczej standardowa, kwestia tylko długości, ale w obecnych czasach jesteście w stanie dostać bez problemu praktycznie dowolną długość dyszy. Tu widzę delikatnie gdzieś ona jest uszkodzona, uszkodzona, no przetarta, wydaje się, że tutaj jakieś problemy może z osią występują.
Nie wiem, czy to będzie widać. Luz. I te luzy są zawsze. I ja szczerze się zastanawiam, dlaczego Ares nie jest w stanie tego zwymiarować, czy oni za duże wycinają tu otwory, czy co. Nie wiem. Natomiast jedno, co muszę przyznać, to łożyska siedzą całkiem sztywno. Tutaj one de-, to, je, to jedno delikatnie pracuje, to delikatnie pracuje, natomiast one, to nie jest tak jak w tych najtańszych cymkach, że to wszystko wylatuje od razu. Więc pod tym kątem jest so-so. Eee, podkładkowanie, przyznam szczerze, nie będę tutaj sprawdzał do końca, jak to gdzieś tam działa, sprawdzał tylko tak wstępnie. A to z tego względu, że ktoś to ewidentnie już kiedyś grzebał, Bogu dzięki, eee, i przez, przez to no po prostu nie ma za bardzo sensu tutaj aż tak tego wszystkiego sprawdzać. Magnes, o którym wspominałem, tak wygląda zębatka. Magnes wystarczy wymienić. Jeżeli się zgadzają otwory, a wiem, że takie zębatki na rynku są, to można sobie to wymienić. Wtedy wygląda to tak, a nie inaczej. Eee, no i co? Na dobrą sprawę, no to chyba tyle. Płacicie prawie dwa kafle i dostajecie coś takiego. Nie? Ja rozumiem, że oni to zalali gdzieś tam tym płynnym silikonem, czy cokolwiek to jest. No ale to już te MOSFETy cymowskie wyglądają lepiej. Ja nie chcę tego oceniać po, po wyglądzie, bo to ma oczywiście działać. No niemniej, zważając na cenę, jak, jakiej ta replika osiągała, no to nie do końca. No więc tak, no szkielet. Jak znajdziecie, powodzenia. Jak znajdziecie MOSFET, powodzenia. Jedna rzecz na koniec odnośnie szkieletu. Sam szkielet przynajmniej wygląda solidnie, bo miejsce, gdzie pękają tutaj dół od strony zewnętrznej, idzie gruby materiał, grubszy niż w normalnych szkieletach. On tutaj jest ekstra jeszcze pogrubiony. To wszystko idzie niżej. Plus to pęknięcie albo musiało iść tak, a jak pójdzie tak, to i tak spotyka na swojej drodze sporo materiału. Od góry tu jakby szło pęknięcie, to i tak spotyka tutaj w miarę gruby materiał. Od wewnętrznej strony tu też jest trochę grubszy materiał, z tej strony, z tej strony nie. Z tej strony nawet jest tutaj takie delikatne przetłoczenie. No niemniej, no V trójki pękają rzadko, więc tutaj bym się raczej nie obawiał o coś takiego. E, jeszcze ewentualnie pokażę z bliska parę części, żebyście sobie zobaczyli, bo tam z daleka tego nie było za bardzo widać. Klapa jak wykonana, pokrywa. Tu widzę, że tu się chyba blacha troszkę uodgięła. Yy, może przednie. No, bez tamtego pinu, może przednie. Tak to wygląda. Jakbyście chcieli sobie dopasować od palnej, to będziecie od razu widzieli, jak to dokładnie wygląda.
W środku górna część odłoża. No. O, może ktoś by chciał zdrutować z normalnego kałacha, no to u Aresa wygląda to w ten sposób. Tutaj kolba. Tak to wygląda. Druga strona. W środku. No, to jest luźny element, trzeba go dokręcić. I dół. No, także tak to, tak to wygląda. Także mówię, macie pytania, piszcie, postaram się odpowiedzieć. Ja pokażę jeszcze drugą połówkę, jak to się prezentuje. Film dosyć długi z tego wyszedł, ale przynajmniej wydaje mi się, że wszystko widać. Tutaj kwestia yy, szczerbinki, muszki, zawsze mi się myli. Jest opcja wysunięcia takiego bolca, który celując sprawia wam, że macie tutaj taki biały element jeszcze, prawda? Jego można sobie schować. O, przepuścić go tutaj pod tym dynksem i wtedy mamy już klasycznie. Eee, no, także tyle. Ja go czyszczę, składam, chronuję, sprawdzam kuleczki i, i tyle.